Hej, cześć, siemanko. W pierwszym odcinku z KoGaMy jest ze mną Barti, ale on będzie zrobił coś innego. Tak?
Siema, no.
Dobra. Gramy na jakiejś mapce, która jest sławna. Niby.
Sławna.
No bo jest gra fajna.
No w topce jest ja.
Co tu jest?
Po prostu jest w topce. No, pierwszy raz nagrywa z gry. No, powiedzmy, nie?
Jak coś, to sorry za hałasy, ale moja siostra ogląda.
Ale co ogląda?
Ona ogląda Host Daddy coś tam.
Ale co to jest? Okej, dobra, przestań. To już nie jest śmieszne. To jest bardzo śmieszne. XD. Powiedz widzom, że pierwszy raz nagrywasz.
No, pierwszy raz ja nagrałam KoGaMa.
Z gry w ogóle. Ile masz subów?
Ja nie wiem. Ale będę miał dużo godzin do wstawiania.
To jest duże, a to jest małe. Czy to jest?
Elo, to jest na czas. Elo, nie jego.
Pierwszy raz nagrywasz z jakiejś w ogóle gry.
Duży parę już gier nagrałem Minecrafta i tego.
No, ale nie przesłałeś.
No, to najpierw prześlę Kogamę.
No, najlepiej, nie? Dobra, ja robię swoją mapkę i wbijać do mnie na kanał mr.barti.pl.
myrbarti.pl o.
No, dasz tam link w opisie.
No, będzie link.
Złaby. Ale jestem dzisiaj rozśpiewany, że ta, ale ta gra, jestem mega rozśpiewany.
Czy jakiś parkour?
To 5. Bo chcę taką mapę, no wiesz, no ładną, nie? No. A bo co? A bo co mi zrobisz? No. No.
Kuźwa. Będziecie mieli 10 minut.
O!
Haki, nie no, żartuję. Ja też nie mam. Bo jak nasze wszystkie kolory i w ogóle, nie?
Jeszcze po prostu.
No kolory, tak się nudzi. A ja mam tylko jedno.
I jeszcze raz przepraszam za tak dziwną. Nie.
Lasy! No! No! Lasy! XD. Dlaczego ja tak się... Co tak śmierdzi kotletami u mnie? Nie.
Czy mi machał przed chwilą przed nosem Murzyn 44?
Czekaj.
Nie, to jest Misiu. Misiu.
Pozdrawiam, czekaj. Tych, co są multi. Kuba F, Kasia 2 0 0 6 5 6, Olek Hardcore, Pati 1 3 0 3, Kasper Kaki, Koksku, nie, Jagoda 8 8 8 8, Wójcie Dobra Rada.pl, Wit Olek Olek 4566, Kolorowa, Bartek Markowski M, Rafol 20.
Co? Jeszcze mi zostanie tylko... Jesteś łosiem.
I nikogo więcej. Ci co są multi, co nie?
No.
No. A to trzeba być na KoGaMa, a nie. <laughs> A co by tu robić? E tam. Pogram sobie na Xboxie, trzeba grać w KoGaMę. No. Co to było? Dobra, ja. Nie.
Czekajcie.
Ej, no. Ej, no.
Ej, nie wiem, dlaczego mapki są zawsze sławne, jak Santa Ripe je budował lub był adminem tego, co nie?
No. Wszystkie mapki są sławne, no, gdzie był nawet gdzie był Santarito. Prawie.
No to jako pomocnik, co nie?
Ja nie lubię, no właśnie, no Santa Ripe, no i napiszcie w komentarzu, dlaczego Santa Ripe nie zmienia skina, bo to jest trochę dziwne, co nie?
Sanderipe tego, wiesz, że on tylko kupuje na przykład turystyczne, żeby robić swoje.
Wiem, ale dlaczego on nie, dlaczego on nigdy nie zmienia skina?
Zmienił raz, widziałem go dużo razy z różnymi skinami.
No ale teraz już nie zmienia.
No. A raz widziałem fotkę, jak wiesz, jaki miał level?
Taki.
26. Znaczy 28.
No ale pewnie Santa Ripe ma taki level, wiesz czemu? Bo kupił pewnie dwa najdroższe goldy.
No.
To ja się nie dziwię, dlaczego ma taki level.
No. Dobra, ja kończę ten krótki odcineczek, ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, pa, hej!